Dobra, nie wysłali nas na żadną mapę. To git. Build, Deadlocked, Lethal, Barbecue i szafki. Klasyczny build na Huntress, żeby nie przebić meczu, ale przy okazji mieć aury. O, Deadlock. Spoko, może być. Okej, na początek idę na Gallows. W tamtą stronę, ewentualnie od maina do maina nie podchodzę w ogóle przez pierwszy czas. Pierwszy hit, szybko na Adzie. Nie ma downa. Na Nancy nie gonię, widzę, że ona chce, żebym ją gonił. Na drugiej stronie teraz downa szybkiego. To bardzo jest bez sensu, jak mogłem blokować. Fejkuję podnoszenie, wiem, że to jest Nancy gdzieś. Kłamałem. Nic nie słyszę, dobra. Wieszam, barba mi coś może powie. Mamy szansę na ładnego orbitralka. Tu powinno być git. Nie wiem, czy double tap wyjdzie? Nie, ale po prostu tak. Nie mam siekiery. Teraz zrobię szybkie przeładowanie. I w sumie okej. Ona robi na Gallowsa. Szybki orbitral może siądzie. Powoliłem tego Dwighta. Siadł. Fajnie. Gdzie jest Dwight? Sabo. Zrzucę go, nie ma sensu, żeby próbować. Tutaj pauza, bo nie wytłumaczyłem za bardzo, dlaczego nie powiesiłem Dwighta, dlaczego go położyłem na ziemię. Położyłem go dlatego, że nie widziałem nigdzie bliżej haka w tamtym momencie i przy okazji chciałem utrzymywać presję. No to nie zrzucę. Knife. Beka. Jeden leży. Nancy. Nancy wie, co robię plus minus. Nie widzę przez babla. Ale zróbmy coś takiego.
Ja Dobra, no nie wiem, gdzie jest ten. Nie wiem, gdzie jest ktokolwiek tak naprawdę. Więc podniosę po prostu Adę. Mam kilka dobry pressure. Chyba. Nie wiem, nie znam się. Dwight. Nie wiem, czy Nancy podniosła Dwighta? Jakieś info? Jakiekolwiek? Nie wiem. Tylko wiem, że tam jest ten. O, Nancy. To mnie oślepia. Ojej. A. Kolejna pauza. Dlaczego się odwróciłem akurat podczas podnoszenia? Dlatego, że Nancy miała latarkę, mogłaby mnie oślepić, przez co Ada zostałaby uwolniona podczas gdy ją podnoszę, a wiem, gdzie jest Nancy, dlatego odwróciłem się w kompletnie drugą stronę. Dosyć zrozumiałe. Nikt nie podnosi tego. Jakiekolwiek info? Nie mam. Więc tutaj też jest potrzebne wytłumaczenie, tak mi się wydaje. Rzuciłem bardziej na prawo topór, ponieważ hitboxy, czyli kolizja toporu z ocalałym jest bardzo dziwna w Dead by Daylight, więc żeby upewnić się, że trafię Nancy, która ściąga z haka, a nie osobę, która jest ściągana z haka, co kompletnie nic by mi nie dało, rzuciłem topór bardziej na prawo, żeby upewnić się, że topór będzie miał kolizję z osobą ściągającą. Jeden hit. Drugi hit. Ona ma sabo, ale nie, to nie ona miała sabo. To inna osoba. Ktokolwiek tam wisi, wbija dwójkę właśnie. Nie wiem, co się wydarzyło za bardzo, ale I guess. Nie będę narzekał. To mogę czekać. Ludzie nie wiedzą, że przez te barierki możecie rzucić hatcheta, ale możecie. Dwight ogólnie się chował gdzieś. Więc po prostu może na barbie gdzieś tutaj go powieszę i jakimś trafem się jego aura ujawni, to może nawet jakiegoś tam nagrania czy hatcheta w formie.
Jest gdzieś w szafce. Kolejna pauza, kto by się spodziewał. Doszedłem do tego, że Dwight chowa się gdzieś w szafce, ponieważ nie widziałem go żadnym moim perkiem na aury, czyli pokazywanie czerwonej poświaty surwa od momentu, kiedy zacząłem go tak naprawdę szukać, więc po prostu połączyłem kropki. I okazało się, że to prawda, chował się. Dobra, no prosty mecz, ale wleci na YouTube taka. Hatch często respi się na głównej ulicy. Tam. Ale nie tym razem. Nie mam bladego pojęcia, gdzie jest Hatch. Okej. GG, fajny meczek. GG jest God Huntress. <laughs> Thanks. Dzięki za oglądanie krótkiego meczyku. Nara.